O, tam jest ten niebieski samochód.
Ten niebieski to pewnie będzie z trzy razy jechał. Tak powoli.
Eee! Eee! Tak, drift! Drifty!
No ten wskoczy ładnie.
Będzie robił drifty? Będzie pan robił drifty?
O, teraz będzie ten... Ba bagi wjeżdżał.
Zobaczymy, jak, niebie jak niebieski wjeżdża.
Zamykam okno.
Bagi to pewnie wyskoczy.
Drifty! Drifty!
Bagi tam robi rzeźnię. Rozkopuje wszystko.
Drifty!
<coughs> O, widzisz, to jest teraz, teraz nowa skrzynia, już jest trójka, już czwórka.
Proszę, drifty!
Ale, ale były drifty.
Ja! Ja to wszystko poleciało. Co? Ja się boję o zupki. Ojej.
Pokruszą się fajnie.
Makaron się rozbił.
I będziecie musieli ich kruszyć.
Makaron się rozbiony.
Tak.
Nie, makaron jest roz... rozgrzał się.